Witam was wszystkich, wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Bajtek. W kolejnym odcinku przedstawię wam Messerschmitta Me.262. Jest to przepiękna konstrukcja, sama w sobie już po prostu budzi podziw dla konstruktorów III Rzeszy Niemieckiej, czyli Niemiec, jakby nie patrzeć. Był to pierwszy samolot bojowo użyty, pierwszy samolot odrzutowy. Konstrukcja pionierska, awangardowa i do tego mega, jak dla niej mega piękna. Nawet jak to był 40, ten czwarty, 45 rok, no coś pięknego. Słuchajcie. Początki tego projektu sięgają 1938 roku, kiedy to Ministerstwo III Rzeszy złożyło zamówienie na samolot napędzany turbinami gazowymi, tak to wtedy się mówiło, turbiny gazowe. No i tam cały czas ten projekt sobie trwał, tutaj narysowali, tutaj coś przekombinowali, tutaj zmienili podwozie, bo najpierw miał Me.262, miał podwozie tak zwane z kółkiem ogonowym, ale ze względu na samą widoczność, na którą zwrócił uwagę Adolf Galland, wtedy jeszcze to był bodajże inspektor lotniczy, lotnictwa III Rzeszy, jeden z właśnie w ogóle asów myśliwskiej III Rzeszy, zwrócił na to uwagę i wtedy właśnie przebudowano Me.262 na podwozie trójkołowe, chowane oczywiście w locie, z przednim kółkiem. No i tak zostało i ponoć było, i to oczywiście była bardzo, ale to bardzo dobra decyzja. Samolocik był napędzany już w końcowej fazie silnikami Jumo 004, chyba to się mówi, chyba tego się nie jest angielszcze, bo to jest niemiecka nazwa. Nie jestem pewny, także nie chcę tutaj się wydawać w jakiekolwiek dyskusje. Oprócz tego miał zabudowane w przodzie na dziobie cztery działka 30 mm, które pomimo bardzo słabej balistyki lotu, czyli dość szybko opadały, były naprawdę bronią niszczycielską, ale to z kolei wymuszało pilotom Me.262 podlatywanie bardzo, ale to bardzo blisko do celu. I tak, gdyby ten samolot sprowadzony był znacznie wcześniej, bo Hitler chciał, żeby to był samolot bombowy, ale to była ewidentnie konstrukcja myśliwska i w ogóle strasznie było, w ogóle było lotnictwo bombowe strasznie było faworyzowane przez Hitlera i przez to lotnictwo myśliwskie bardzo, bardzo obrywało po piętach i było go zdecydowanie za mało, no co zresztą widzieliśmy w skutkach, kiedy to sprzymierzeniec zaczęli bombardowania III Rzeszy, głównie Amerykanie, i kiedy właśnie brakowało samolotów myśliwskich. No i tak chciał właśnie ten projekt przebudowano, pomimo tego, że już w 43, pod koniec 43 był ten projekt gotowy do produkcji, to Hitler chciał przebudować, miała to być wersja bombowa, miał to być szybki myśliwiec bombowy, który zapewniłby panowanie Luftwaffe w powietrzu. No i znowu trzeba było przebudować, wprowadzić zmiany konstrukcyjne, usunąć zbiornik paliwa, żeby z kolei można było zamontować bomby, słabe opancerzenie, słabsze opancerzenie trzeba było zamontować. No i tak wyszło, jak wyszło, dopiero pod koniec 40, przepraszam, dopiero pod koniec 40, wakacje to były bodaj 44 roku, zaczęto produkować Me.262.
No i było go za mało. Z 1000 chyba bodajże 200 sztuk, czy więcej, wyprodukowanych, tylko około 300 weszło do użytku bojowego. I samoloty były te tak doskonałe, że przy stratach zaledwie 100 ilość własnych maszyn strącili ponad 900 wrogich maszyn, z czego większość stracili swoje maszyny na lotniskach, bo przypominam, że bardzo, ale to bardzo często Me.262 miała problem w ogóle z wystartowaniem, bo to już była końcówka wojny i wtedy właśnie Mustangi, Thunderbolty no non-stop atakowały lotniska Luftwaffe i pilotom to bardzo, ale to bardzo utrudniało jakiekolwiek wystartowanie, bo tak, leje po bombach w lotniskach, atakowane samoloty trzeba było chować do hangarów czy gdziekolwiek, żeby nie zostały uszkodzone. Awaryjne silniki Jumo, które miały bodajże swoją sprawność określoną na średnio 10 godzin, były bardzo awaryjne. Ale pod każdym względem była to konstrukcja doskonale pionierska, awangardowa, która zaczęła erę samolotów odrzutowych i kończyła samolotów tłokowych, które już były tak naprawdę konstrukcjami high-endowymi, typu właśnie Mustang czy Ta-152, osiągający ponad 700 w locie poziomym. I cóż, tym samolocikiem się oczywiście przelecimy, spróbujemy coś ustrzelić, zobaczymy, jak się sprawdza. Jednakowoż dopóki nie dostanę wersji HG3, nie mogę się mierzyć z MiGiem ani z 15, ani z Sabrem, ponieważ to nie jest ta epoka, po pierwsze, i po drugie ten samolocik no nie dorówna MiGowi, ani też nie dorówna Sabre'owi czy tam Panterze. Po prostu trzeba czekać na wersję HG3, która była wersją szybkościową. Co prawda nie powstaje prototyp, ale należy się Niemcom ten samolocik papierowy, bo on był tylko na papierze narysowany. Należy jej się i poniekąd była taka wersja stworzona do właśnie bijania rekordu prędkości i ta wersja bodajże w 44 osiągnęła prędkość ponad 1000 km na godzinę, czyli się należy jak najbardziej Niemcom taki samolot, że mogli w końcu w War Thunderze spotkać się oko w oko z odrzutowcami high-endowymi innych nacji, właśnie Rosjanie czy USA. No ale dosyć tego pitolenia, przejdźmy może do bitwy, zobaczymy, co się uda nam ustrzelić. Musi coś się udać ustrzelić. Musi! I się przymierzamy do zestrzelenia. Oh. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w bitwie z Messerschmitta Me.262, czyli jaskółeczki, Schwalbe, Schwalbe. Chyba jakoś tak to się mówi po niemiecku. Z niemieckim mam dwóje, więc się chwalić nie będę. Bym wam, bo po prostu zwyczajnie nie umiem. Słuchajcie, mam fajną drużynę, troszkę Salamander, czyli He-162 miał to być myśliwiec dla ludu. I to by tak chyba myśliwiec dla społeczeństwa, coś takiego. Idea w ogóle stworzenia z powodu braku surowców był on stworzony ze sklejki drewnianej, z jakichś tam prostych metali. No po prostu nie było surowców dostępnych, bo w tym momencie w 44-45 były już ostre, ostre alianckie naloty, które siały spustoszenie nad terenami należącymi do III Rzeszy Niemieckiej.
I teraz tak, samolocik zbija się no całkiem nieźle. Jednakże troszkę nam spada. Nie jest to MiG, nie jest to Sabre, nie jest to Pantera. Jest to samolot, który jest prawie że o epokę za wszystkimi tymi samolotami topowymi. I go właśnie te samoloty rzuca. I to jest duży, ale to jest duży błąd, bo dopóki nie otrzymamy HG trójeczki, czyli wersji szybkościowej, wersji zmodyfikowanej, przebudowanej tak, żeby mógł osiągać spore, spore prędkości, dopóki Niemcy nie otrzymają tych samolotów, no to nie mogą walczyć na tych tierach z samolotami, które walczyły w wojnie koreańskiej. No halo, kochani, coś jest nie tak. Te samoloty mają nad nimi ponad 10 lat przewagi. Co z tego, że projekty powstały w 42, w 44, 45, 47, 8 i tak dalej, i tak dalej. Skoro te samoloty były po tych kilkunastu latach dopracowane do perfekcji wręcz, tak żeby wyciągnąć z nich wszystko co najlepsze. Sabre lata ponad tysiaka. Przepraszam, 1100 nawet lata Sabre. MiG też prawie lata 1100. Skręcają w ciągu niecałych, mają bodajże czas zakrętu na 20 sekund. To jest naprawdę, naprawdę niewiele. I te samoloty, jak właśnie Me.262, ani ich nie dogonią, ani ich nie wykręcą, ani się nie spinają. Me.262 spina bardzo, ale to bardzo podobnie do Focke-Wulfa 190. Fakt, jest szybsza w tym spinaniu, jest szybsza. Macie rację, jest szybsza troszeczkę, ale jednakże no to nie jest MiG, to nie jest śmiguś, który idzie w górę jak... Żeby nie być brzydko, no po prostu on zaiwania w tą górę. Się nagadałem. Dobra, teraz kokpit. Jak widzicie, kokpit jest bardzo, ale to bardzo prosty, w takim stanie takiej surowości, takiej prostoty, z tego względu, że nie ma takich subtelnych dodatków. To był kokpit, samolot, który powstał pod koniec wojny, tak? Ten samolot miał najpierw być, jak wspomniałem, odrzutowym bombowcem, co było wymysłem chorym Hitlera, który chciał uderzyć w samo serce aliantów, a on był budowany w zamyśle myśliwca odrzutowego. Tu mamy jakieś wystające kable, bardzo prosta deska rozdzielcza, chyba tak to nazwać mój kokpit, deska rozdzielcza. Oczywiście cały panel poświęcony pracom silników, temperaturze, odpowiedniej ilości obrotów i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest obroty turbosprężarki, która tam te gazy w środku. No nieważne, w każdym razie każdy wie, jak działa chyba silnik odrzutowy i na jakiej zasadzie to się ima. Prędkościomierz, wysokościomierz, co jeszcze, kompas. No i podstawowe oczywiście przyrządy wszelkiej maści, wszelkiego rodzaju. No tak, super, tutaj mam panterkę, która idzie na mnie, bo przecież każdy mnie zna. Ja się muszę uciekać gdzieś schować chmurki, bo jestem tutaj sam. I naprawdę nie bardzo, nie bardzo mam jak z nimi walczyć. O, tu mamy panterkę, spróbujemy ją zaatakować. Może nam się uda. A może nie. Nie wiem, kiedy on tutaj skrzydełka urywa mu. Nie mam tego pojęcia. No jak widzicie, panterki za bardzo no, nie dogonimy.
Dobra, docisnę go jeszcze do końca. No super, no naprawdę, naprawdę, no to o tym właśnie mówię, to nawet schodząc z góry musimy mieć duże, duże szczęście, żeby jakkolwiek móc ten samolot drasnąć. Naprawdę, no. I to boli, to niestety boli. Nie wiem, czy ilu mogę jakiśkolwiek zrobić większy zakręt, żeby się nie rozpaść. Tu coś na mnie idzie. Ty przeszło koło mnie, ty przeszło koło mnie. Yeah, ale śmignęły. Coś zrobiło. Dobra, spróbujemy coś ustrzelić. No może nam się uda. Fufu idzie, kto tam jeszcze? 315. Z salamandrami się teraz bije. Próbuję salamandrę tam doścignąć jedną. Teraz go ścigają dwie salamandry. Spróbuję z nim pójść na czołówkę. Za późno troszeczkę. O, jest szansa. Nie ma. Dobra, nie udało się. Te działka 30 są bardzo mocne, ale mają bardzo, ale to bardzo słabą balistykę lotu. No przez to trzeba rzeczywiście celować z dość niskich odległości, do których podlatywali piloci, latając na B-17, co by nie mówić. Dobra, spróbuję sobie w tą stronę uciec, niego tam ściga. I no są dobre, ale mówię, ta moc jest niewystarczająca na te samoloty. Moc całego samego silnika to były silniki, które były pierwszymi tego rodzaju silnikami. Jumo 004, przypomnijmy może. Teraz tak, coś tu mi leci obok mnie. I poszedł. Także no wystarczy parę trafić. Mamy pierwsze zestrzelenie! Uch! Nie wierzyłem, nie wierzę, że to się uda. Także albo trzeba iść na czołówki tym czymś, ewentualnie schodzić z dużej wysokości. Słuchajcie, ja bym chciał powalczyć tym samolotem przeciwko czemuś, czemu one walczyli, czyli przeciwko B-17, przeciwko Mustangom, Thunderboltom. Chciałbym na nie powalczyć. Przy okazji pozdrawiam oczywiście pana z 315, pana 3G 3R Hippie, chyba jakoś tak, którego zaczęliśmy w Panterce. Fajnie, fajnie było, dzięki wielkie za wsparcie tam. Potrzebują wsparcia, nie ma problemu, za chwilę postaram się je udzielić. Założymy magiczne okulary i spróbujemy coś tutaj ustrzelić. Zobaczymy, może się uda. Okulary pilota może nam pomogą, nie? <laughs> W co wątpię. To jest oczywiście znowu panterka. Panterki nie dogonimy, na nurku też nie dogonimy. Nurkując też jej nie dogonimy. Jeżeli by poszła na świecę, no to by było fajnie, z tego względu, żeby myśmy ją dogonili.
Prędkości mnie na ciebie tracił. Nie, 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 kochana. Nie ma mowy, żebym na ciebie prędkość tracił. Idziemy tam, bo tam gonią się dwóje. Arado, Arado, <laughs> bezbronny odrzutowy bombowiec. No nie można, nie można. Ona chyba idzie na mnie. O, mi zaparował okulary. Co się nie mogło tak ładnie stać. No chyba próbuje iść na mnie z tego, co widzę, wiecie? I ona mnie dojdzie, to jest najlepsze. Ja sobie wezmę wsparcie. Ja sam oczywiście tutaj troszeczkę sobie... No dobra, spróbujemy. Może się uda. <laughs> No i to był dość niedoświadczony pilot z tego względu, że o, coś tu idzie, coś tu leci. Co na mnie leci? A to bociki, potencje. Potencje, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Mnie was tutaj potrzeba. Uuu. Potencja się przydadzą, dodatkową kasę, jakby nie patrzeć. Gdzie jest drugi? Gdzieś tu jest, jest Luke. Luke, hopie. Chodź, chodź, chodź. Ciebie też ubijemy. Poszedł Luke. I mamy 3 fragi, czyli przeżyjemy, jakby nie patrzeć. Będzie ok. Jakby siemnastki strzelają do naszych celi. Nikt się nimi nie zajął, bo nie ma jak w sumie jakby nie patrzeć. I tam jest... Oj, zestrzelili nam naszego kolegę niestety. On leci w moim kierunku. To się bardzo dobrze składa. No nie zestrzeliłem go, nie, no to był totalny... To było totalne zlamienie. Jest on o nas troszkę zwinniejszy, o wiele zwinniejszy. Dawaj, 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 dawaj. Się spiąłem. Ach! Teraz on mnie ma, jakby nie patrzeć. Ja dostałem po skrzydle od niego. No nic przyjemnego i coś tu jeszcze leci. Gdzie on jest? I co jeszcze nade mną gdzieś leci właśnie. Bartuś! Skup się.
Skup się. Nie, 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 brzoza! No i teraz niestety to on mnie ma. Odpuścił mi? Nie, nie odpuścił. Ściga mnie dalej. Już jest ich dwóch. Szlak by to trafił. I on ma 900 pocisków, a nie tylko 200. Tam 300, już nawet nie pamiętam. A miałem taką okazję, ja go nie zestrzeliłem. Ja bym to nazwał spokojnie zlamieniem. Ale dobrze. Prawie było. Prawie było. Chyba dostał kryta. Dziękować bardzo. Należą mu się szczere, ale to prawda szczere podziękowania. Oczywiście powiem wam, że ja jestem bardzo, ale to bardzo przyzwyczajony do celowania z kolei z dwudziestek. Z dwudziestek niemieckich, no, z których, jakby nie patrzeć, najczęściej strzelamy. I w tym momencie te pociski do 20 są lżejsze. Z nimi się strzela o wiele, o wiele łatwiej, o wiele inaczej. Dlatego często celując właśnie z 30, grając po prostu Me.262 albo nie wiem, albo kometą, mam duży problem, tak, tak, fufu, chodź, chodź, bezbronnych atakować, przecież ty nikogo nie potrafisz, nie? Chodź, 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 no chodź, no chodź, chodź. No atakuj, zaatakuj bezbronnego, no chodź, no przecież ty bezbronnych potrafisz czekać, to jest klan, który przeważnie atakuje boty, żeby tylko nabić zestrzelenia i tak dalej, i tak dalej. Także Fufu jest bardzo, ale to bardzo znienawidzonym klanem, bo nie chcę nic mówić, ale po prostu nikt ich nie lubi. I teraz założcie, że on poleci na mnie, tylko i wyłącznie po to, bo ja jestem uszkodzony, tak? Wiecie, też mogę być dla niego łatwym, łatwym fragiem, bo przecież ja jestem też silny, jak mi patrzeć, tam są reszty z Me.262. Tu jeszcze jeden chyba leci. Dobra, nie ma szans lecieć na lotnisko, bo teraz to już lepiej. Ach, nie, nie trafiłem. Nie wiem, jak jeszcze tam kobra mnie atakuje, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Kurde, że gdybym ja nie był uszkodzony, to może i to by było łatwiej. Prościej by wyszło. Ale ja jestem uszkodzony. Ja mam problem z jakimkolwiek większym manewrowaniem. On jest nade mną, krąży. No niestety nie mogę, nie mogę. Ale mu się paliwo szybko skończyło, to będzie przynajmniej uczciwie.
Dobra. Dawaj, dawaj. Nie, no nie dasz rady, kochanie. Ja wiem, że masz stare, przestarzałe silniki, no ale musisz dać radę, no. Zostało jeszcze dwóch ich. Oj, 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 oj. Co to się dzieje? No dobra, będzie problem. Będzie duży problem, żeby jakkolwiek walczyć tym samolotem. W jakiejś lepszej walce. No niestety. Tak, atakuj bezbronnych. Masz rację, masz rację. Ja myślę, że był ten moment, w którym po prostu go zdejmie artyleria przeciwlotnicza. Bo tak, no troszkę jakby nie patrzeć, no. No, super, nie no, to jest właśnie to jest całe fufu, to jest rosyjski tank, który potrafi lecieć na boty, tylko żeby mieć zestrzelenia, żeby mieć statystyki. Wiecie, o co chodzi. Staty, staty i jeszcze raz staty. Panterka poleciała na lotnisko. Nie wiem, może mi się udało lądować. No nie wiem, może go tam pogonią chwilę. Chociaż nie wiem, no. Spróbujemy się tutaj. Spróbujemy się położyć. Chociaż nie, nie spróbujemy się położyć, on już zawraca. Że co za normalnie człowiek, żeby go arta piznęła, no z wielką chęcią. Ewentualnie jak go zramuję, to pomogę mojej całej drużynie. Dawaj, gościu, traf, traf, traf go, traf go, stalowy łeb. Gościa znam, chyba dostał ostatnio. Może się naprawi, nie wiem. Ja mam ostatnie pociski. Do tych działek. No zobaczymy, zobaczymy. No może się uda jeszcze go trafić jakkolwiek. Że mu się paliwo skończyło, no. Słuchajcie, to jest to, że właśnie ja nie jestem w stanie go nawet dogonić. Jedyną szansą jest zejście z wysokości, której w tej chwili no nie mam. No i mieć nie będę, no. Co tu dużo gadać. No super. A była okazja teraz, by do strzału. Idealna. Gdyby się tylko udało cokolwiek. No niech go zestrzelą, niech go trafią jakośkolwiek. Niech go arta walnie. No bo ja już nawet nie jestem w stanie, ja już nie mam amunicji.
Wiecie, no dopiero się naprawdę błędy widzi swoje po tym, jak jakieś powtórki ogląda czy coś, po prostu nie jesteśmy w stanie tych błędów przewidzieć z tego względu, że no, grałem pod wpływem emocji często i rzeczywiście czasami celujemy bez sensu, tak jak mi się to zdarza na przykład. Celowanie dość bez sensu, no ale co poradzimy, no. I teraz bym go, patrzcie, teraz bym go miał, gdybym teraz miał jeszcze amunicję. Tylko że ja już amunicji nie mam. A paliwo mi się też kończy. A jeszcze go kolega gdzieś poleciał. Dobra, no trudno się mówi. Pogonimy go jeszcze 3 minuty. Może ucieknie na swoje lotnisko. W co wątpię. No, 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 no. Artylerię chyba ściągnął, nie? Zawraca czy? Wraca do bazy. Chyba. Tak, tak mam nadzieję. Może przy tej prędkości to samobójstwo teraz. O, teraz można spokojnie już. Pff, udało się. Dobra, mamy 3 fragi. Została jeszcze panterka, która pewnie już tutaj do nas leci. Także ja się muszę naprawdę szybko przeładować, naprawdę szybko wylądować. Mam problem ze sterownością, ze skrzydłami, ale nie jest źle lądowanie. Będzie, nie wiem, pozdrawiam gracza Stalowy Łeb. Stalowy, bardzo oryginalny nick, jednakże troszkę ostatnio przeklinał z tego co pamiętam i dostał jakąś tam malutką karę. Ale mam nadzieję, że mi się tutaj uda z nim sporo zdziałać. Przynajmniej w ramach jakiejś osłony czy coś pod tym względem. Dobra, lądujemy, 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 lądujemy. Jak najbardziej skręcamy. Jeszcze bardziej. Musimy bardzo, bardzo szybko wytracić tą prędkość. Dobra. Także miałem okazję do strzału, na przykład w tej panterce, no była. Ta okazja do strzału. No i on nas ubije na lotnisku. Nie mówiąc inaczej.
Sobie opuścimy, za chwilę sobie wejdziemy z samolotu. Chyba można, z tego co pamiętam. O, strzelaj, strzelaj sobie. A teraz. Chyba jeszcze nie zawraca. Zobaczymy. O, zawraca już. Może go ten stalowy łeb pogoni, a może nie. W każdym bądź razie będzie ciężko. Skręcaj. No tak, no na lotnisko zestrzel mnie. Może uda nam się jeszcze wyhamować. Może się jeszcze uda. Pożar ugaszony, jest ok, jest ok, jest ok, jest ok, jest ok. Dobra, 2 minuty zostały. I wiecie co wam powiem? Że my wygraliśmy! Naszą celą na ziemię osiągnęły cel. W tym momencie spadły punkty i wygraliśmy. Super! I teraz patrzymy na wynik naszym Me. 262. Jaki ten wynik będzie? 80 tysięcy kasy, 70 tysięcy expa. Całkiem przyjemny wynik na zaczynanie dwóch botów jednego gracza. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemny wyniczek, jakby nie patrzeć. Było fajnie, fajnie, wręcz bardzo, bardzo fajnie. I cóż, samolocik, jak wcześniej wspomniałem, to nie jest samolot do walki z myśliwcami nie swojej epoki. On walczył głównie z samolotami tłokowymi. On nie miał żadnej styczności z innym wrogim samolotem odrzutowym. Eny. W ogóle nic. Nie miał styczności. I dla samolotów tłokowych to jest przeciwnik, to jest mega przeciwnik, bo tak. Jego atut to jest prędkość. Prędkość i uzbrojenie. Tym czymś potrafi wszystko dosłownie zdjąć na jednego strzała, o ile się trafi, a nie czasami z nami. I co, kochani? Trzymajcie się, zobaczyska, widzimy się w kolejnym odcinku. Może coś jeszcze wrzucę z tego PGA, zobaczymy jak będzie z tym dźwiękiem, ewentualnie coś od siebie nagram. Hejka!